Podczas drugiego stażu, czyli po drugim kursie e, nurkowania w Egipcie, poczułam się już dość pewnie. E, pojechaliśmy na takie nurkowanie, popłynęliśmy e, wrakowe i schodziliśmy dość szybko na pięćdziesiąt metrów, nawet troszeczkę ponad, żeby obejrzeć właśnie wrak. Byłam oczywiście w parze z nurkiem i schodziliśmy sobie na trzech metrach, sprawdzaliśmy sprzęt. Wydawało się, że jest wszystko dobrze, a ja stwierdziłam, że wow, ja już nawet czuję, jak zmienia się ciśnienie, bo powietrze, które dostaję do ust, już nawet jakoś tak inaczej mi się sączy, tak wydaje mi się. Taka dumna z siebie zeszłam na te pięćdziesiąt metrów i tam instruktor zapytał każdego z nas, ile masz powietrza. Ja spojrzałam i zobaczyłam, że wskazówka chodzi tak. I raz sięga dwustu, raz pięćdziesięciu, czyli rezerwy. Myślę, o, o. I pyta mnie instruktor, ile masz? A ja mówię, nie wiem. Więc myślał, nie zrozumiała pytania. Powtórzył, ile masz? Nie wiem. Zirytowany instruktor podpłynął do mnie, zobaczył, co się dzieje i tylko zobaczyłam jego minę. Było bardzo źle. Podpłynął, coś zrobił z tyłu, e, przy moim sprzęcie i popłynęliśmy. Ale widziałam, że był nie w sosie. Był bardzo zestresowany, e, i szybko nas oprowadził po tym wraku. Wypłynęliśmy, jak nie on. E, a na łódce okazało się, co się stało. Każdy nurek e, odkręca sobie butlę na samym początku, a potem leciutko jeden ruch robi jakby zakręcania. Ja o tym zapomniałam. Zrobiłam te ruchy dwa razy. Co się stało? Ehm, wydawało mi się, że tak świetnie czuję ciśnienie, a ja po prostu e, wykorzystywałam powietrze z wężyka. Nie potrzebowałam go dużo, więc wydawało mi się, że jestem super nurkiem. Wcale tak nie było. E, właśnie zaczynały się kłopoty. E, sytuacja była poważna, bo za chwilę powietrze podawane pod takim ciśnieniem mogło mnie wystrzelić na powierzchnię.
E, instruktor bardzo powoli odkręcił do końca butlę, nie wiedząc, czy ja nie wylecę przez sam jego ruch. Ale to była nadzieja dla mnie. Co on przeżył? Nie wiem. E, ale po tej sytuacji wiem, że nie ma nic gorszego niż za duża pewność siebie. Nawet jak się jest tą specjalistą w dziedzinie, mogę sobie być teologiem, mogę dużo wiedzieć o Bogu. E, jest takie niebezpieczeństwo, że kiedyś uznam, że ja już wiem, o co chodzi. I wtedy powinna ci się zapalić czerwona lampka. Skoro ja już wiem wszystko o Bogu, e, o, o, to może żyję już w swoim wyobrażeniu Jego. Nie ma nic piękniejszego w życiu wiary niż to, że Pan Bóg ciągle ci się objawia i ciągle cię zaskakuje. Jeśli jesteś już tak super z Nim zaznajomiony, że wiesz o Nim wszystko, to zacznij Go prosić, żeby na nowo ci się objawiał, bo pewnie żeście się zgubili.